Trzech podwójnych triumfach Gorzowian. Potem wygrana już w mniejszych rozmiarach, cztery do dwóch. Teraz remis. Widzieliście Państwo przed chwileczką rozmowa i studiowanie programu przez Romana Jankowskiego, Jarosława Hampela. Spodziewajmy się już, myślę, w wyścigu siódmym rezerwy taktycznej ze strony gości, a przed nami kolejny świetnie zapowiadający się wyścig. Zresztą tutaj takich innych w tym dzisiejszym spotkaniu i w ogóle w meczach Speedway Ekstraligi na pewno nie będzie, bo dość powiedzieć, że następny mecz na tym stadionie ósmego maja to będą lubuskie derby. Ha! No ale my jesteśmy jeszcze dziś przy trzeciej rundzie Speedway Ekstraligi i tutaj jeszcze nie wszystko jest rozstrzygnięte, mimo tego, że gorzowianie prowadzą bardzo wysoko czternastoma punktami, ale jesteśmy dopiero po piątym wyścigu tego klasyku polskiego Speedwaya, meczu gorzowskiej Stali Kejlą z Unią Leszno.
Na pewno po drugiej stronie barykady są zawodnicy, którzy są w stanie zniwelować tę stratę. Tutaj mogło się wydarzyć zupełnie, zupełnie sytuacja ułożyć w drugą stronę, więc
Przypominam sobie mecz ubiegłoroczny, nie było nas tutaj wtedy na inauguracji, mieli okazję obserwować ten mecz na żywo nasi redakcyjni koledzy Robertowie Noga i Wardzała i wtedy przed wyścigami nominowanymi wydawało się, że gorzowianie są na straconej pozycji, że tutaj mecz wygra Unia Leszno. Stało się zupełnie inaczej, a więc wszystko jeszcze zdarzyć się w Gorzowie może. Bartosz Zmarzlik w kasku niebieskim, w kasku czerwonym partneruje mu Tomasz Gollob, a więc znów mamy parę uczeń i profesor. Duet Leszczyńskiej Unii to Janusz Kołodziej w kasku żółtym i w kasku białym Damian Baliński. dwadzieścia dwa punkty w dorobku Kejlum Stali Gorzów, osiem po stronie Leszczyńskiej Unii. Szósty wyścig dnia. Już nieruchomo na starcie Andrzej Terecki zwalnia taśmę i... I znów powtórka scenariusza. Moment startowy dla Leszczynian. Jak będzie po wyjściu z pierwszego łuku? Najlepiej Baliński. Nie poradził sobie Janusz Kołodziej. Wyprzedził go już Tomasz Gollob. Teraz próbuje atakować Kołodzieja Bartosz Zmarzlik. Na czele Baliński. Baliński, Gollob. To będzie nas rozgrzewać do ostatnich metrów tego wyścigu. A znowu za Kołodziejem cały czas czai się ten nieopierzony szesnastolatek Bartosz Zmarzlik. Gollob próbuje atakować Balińskiego i już poradził sobie z kapitanem Unii Leszno. Pojedynek kapitanów i wychodzi z niego zwycięsko kapitan gospodarzy. Ten wyścig układa się remisowo, ale Bartosz Zmarzlik nie zamierza rezygnować z walki o jeden punkt z indywidualnym mistrzem Polski Januszem Kołodziejem. Gollob, Baliński, Kołodziej i szalejący za nim ten Mułokos z Kejlum Stali Gorzów Wielkopolski Zmarzlik. Zmarzlik jeszcze szeroko, jeszcze atakuje Kołodzieja, Kołodziej i no nie powiem Państwu, Siedzimy w bardzo fajnym miejscu do obserwacji zawodów żużlowych, ale potrzebna będzie chyba powtórka, potrzebna będzie kamera, ale walka do końca. Tutaj ci młodzi ludzie, młodzi zawodnicy jednej i drugiej drużyny nie odpuszczają. E, mamy wyniki wyścigu szóstego. Gollob, Baliński, Kołodziej i Zmarzlik, a więc wyścig remisowy trzy do trzech. Popatrzmy, jak to się wszystko rozstrzygnęło.
Bartosz Zmarzlik wyprzedził pewnie Janusza Kołodzieja, ale za linią mety, czy na wejściu w łuk e, piątego okrążenia.
I
Tu widzimy wyraźnie, że akurat na trzeciej pozycji wjechał Janusz Kołodziej. Kolejny wygrany start Leszczynian. W tym elemencie e, radzą sobie doskonale, ale w dalszym ciągu widać, że motocykle nie są na ten tor. E, zwłaszcza motocykl Janusza Kołodzieja. Po prostu ten motocykl tutaj męczy się, umiera, nie ma mocy, nie ma sił na to, żeby wyjeżdżać z łuków. W momencie, kiedy Janusz wyłamuje motocykl w poszczególnych łukach, natychmiast staje w miejscu, więc rywale tylko e, muszą starać się z tej, czy z tej, czy z tej, z jednej czy z drugiej strony go wyprzedzać, więc w tym przypadku akurat Janusz powinien zmienić motocykl albo totalnie zmienić ustawienia w tym motocyklu, na którym startuje. Ale dzięki temu, że Leszczynianie wygrywają starty, to mamy, mamy bardzo wiele walki na dystansie.
więcej, wal wielkiej, więcej walki, więcej e, emocji.